Proszę Państwa, dziś przejeżdżając przez Przelewice, zatrzymałem się na parę minut. A cóż mnie do tego zmusiło? Zmusiło mnie do tego, proszę Państwa, woń, jaka dochodzi, to zapach, fajny zapach wędzonych wędlinek. Proszę Państwa, pana Junge w myśli z Przelewic, znana firma wędliniarska, proszę Państwa, tutaj na całym województwie zachodniopomorskim i nie tylko, w całym, można powiedzieć, kraju. Wędlinki stąd, proszę Państwa, rozprowadzane są po sklepach w naszych miejscowościach w Szczecinie, w Barlinku, w Myśliborzu, jeszcze w innych miejscowościach. O, tutaj widzę, dzień dobry Pani.
Dzień dobry.
Widzę, że Pani, tak, to chłodek troszeczkę, chłodkiem powiało.
Zapraszam. Tak, troszeczkę zimno, ale to kwestia przyzwyczajenia.
Tak, widzimy, że Pani pracuje przy sprzedaży czy wędzeniu też tych wędlinek, tak?
Tak?
I od ilu lat Pani, od ilu lat Pani już tutaj, tak?
O, nie wiem. No już koło 10 może się zakręci.
No. Jest klienteli, prawda, żeby firma zresztą jest znana w całym, jak ja powiedziałem, nie tylko w województwie, ale i w całym kraju.
Tak. Tak. W kraju i na świecie, bo dużo za granicę też jeździ.
<laughs> Tak. A, no właśnie, no to pani się rozwija.
Tak.
Ale mówię, że jechałem przez Przelewice i po zapachu tutaj wstąpiłem. Naprawdę, proszę Państwa, wspaniałe wyroby, zapach. No Państwo nie czują tego, co ja, ale pokażę tak, co jest na półkach. Tak, ktoś kiedyś wpadł na zamysł taki, żeby w Przelewicach zrobić taką wytwórnię czy wędzarnię, tak? Można powiedzieć, bo tutaj półfabrykaty przywozimy skądś tam, tak Pani? Dobrze.
Tak, tak.
Półfabrykaty i teraz tutaj, proszę Państwa, i co oferujemy dzisiaj, niech Pani mi powie.
Wszystko, szynka, boczek, polędwica, kaszanka.
Szynka, Pani mówi, boczek, polędwiczka i co?
Kaszanka, żywiecka.
Kaszanka. Tylko przyjeżdżać i kupować, tak?
Tak, przyjeżdżać i kupować.
W jakich dniach można zrobić zakupy?
Od poniedziałku do soboty.
Od poniedziałku do soboty, tak? W niedzielę nieczynne oczywiście, bo odpoczywamy.
Tak. W niedzielę nieczynne, tak.
Tak, ceny dostępne.
Tak, dostępne.
Dostępne i smaczne jedzonko muszą też, musi to jedzonko kosztować, no bo nie można za darmo dawać nikomu, prawda?
Tak. No musi, no. Tak, to wszystko kosztuje.
Słyszałem, że w ubiegłym roku, proszę Panią, odwiedził nawet to <laughs> przedsiębiorstwo Święty Mikołaj.
Tak, oczywiście.
Prawda to, czy nie?
<laughs> Tak, prawda, prawda, był Święty Mikołaj, był.
Prawda, tak. Zadowolony, chyba w tym roku też odwiedzi.
Tak, no mamy taką nadzieję. <laughs>
<laughs> I proszę Państwa, proszę Panią, a ilu ludzi pracuje, to jak można tak powiedzieć, czy nie można zdradzić tajemnicy jakieś?
Nie, 10 osób.
10 osób, około tak 10. Ale macie swoje
Tak, każdy ma swoje stanowisko.
stoiska w Myśliborzu gdzieś, powiedzmy, w tym.
Tak, tak, mamy w Myśliborzu, mamy w Gryfinie, to zależy jaki dzień, nie? Bo to różnie jeżdżą, w Choszcznie, w Szczecinie.
A reklamy wielkiej nie trzeba Państwu robić, bo przecież reklamę żeście Państwo ze sobą zrobili już przecież pracując 10 lat, tak?
Tak, tak. Tak.
No bo jak pani mówi 10 lat, a firma też chyba istnieje 18 lat.
18 lat już firma ma.
No to już, o, no to już znana firma, wszystkie tutaj wesela, różne inne imprezy tutaj są.
W tym roku będzie 18 lat. Tak. Tak, na wesela bardzo dużo osób bierze właśnie stoły wiejskie, nie?
No tak. Ruch przedświąteczny chyba będzie tutaj.
O, będzie i to jeszcze jaki. <laughs>
Jest po co przyjeżdżać, prawda, tutaj, żeby zakupy robić.
Tak, jest po co przyjechać.
I samochody widzę ciężarowe też tu podjeżdżają, żeby czy jakieś i zabierają, towar przywożą i potem gdzieś zabierają, tak?
No, towar przywożą. Zabierają.
Bo skąd te wędlinki przyjeżdżają jeszcze przed oprawą, przed...
O, tego to nie umiem powiedzieć.
I nie umie pani powiedzieć.
To tak, to do szefa, bo to szef gdzieś tam jakąś znaną ma.
To tak, proszę państwa, króciutko. Zdrowych, wesołych pogody świąt, bo nie wiem, czy się zobaczymy przed świętami. I życzę, żeby firma się rozwijała, żeby te wędlinki, które tutaj widzimy w tle, nam się rozchodziły i żeby firma dalej prężnie działała dla dobra mieszkańców nie tylko Przelewic, ale wszystkich naszych miejscowości okolicznych i naszym nawet kraju, jak pani powiedziała, za granicą.
No i dziękuję. Tak.
Dziękuję bardzo serdecznie za ten króciutki wywiad.
Dziękuję.
Dziękuję.
Do widzenia.